Ten film powstał dzięki wsparciu naszych patronów na Patronite i YouTube. Dziękujemy! Witajcie moi drodzy w kolejnej prognozie na naszym kanale, w kolejnym materiale, w którym omawiamy sytuację pogodową i przyglądamy się temu, co się aktualnie dzieje w Polsce. No i co mamy aktualnie? Burze w Polsce południowej. Przede wszystkim musimy zwrócić uwagę, że tam w godzinach popołudniowych, na południu, szczególnie okolice województwa podkarpackiego, formowały się fantastyczne wręcz superkomórki burzowe. Jedna jest za moimi plecami. Piękna chmura cumulonimbus, bardzo ładna. Z oddali również warto obserwować burze, bo one są po prostu piękne, fantastyczne. Wcale nie trzeba być blisko tej burzy, żeby robić fajne zdjęcia. Z daleka również fantastyczne ujęcie. Oczywiście tam, gdzie oddziaływała ta chmura, na pewno wystąpiły opady gradu, opady bardzo silne, bardzo silne opady deszczu, no i oczywiście silniejsze porywy wiatru. No i to zdjęcie wykonał pan Mateusz Sarna, Bartkowa Posadowa. Gratuluję zdobyczy, bo zdjęcie jest fantastyczne. Takich zdjęć otrzymaliśmy oraz sieć obserwatorów burz otrzymała więcej. Tutaj mamy chociażby Mr. Robbit wysłał zdjęcie również z Bartkowej Posadowej. Zobaczcie już, jak te dwie komórki burzowe znajdowały się blisko siebie. One się przemieszczały bodajże jedna za drugą. Fantastyczny widok. Fantastyczny widok to również liczba wyładowań, która padła w dniu wczorajszym, a więc w niedzielę. W niedzielę, szczególnie w województwie pomorskim, tamtych wyładowań było w sumie najwięcej. Generalnie na linii zbieżności przed frontem atmosferycznym występowały burze. Tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, my również działaliśmy w terenie, również po części dzięki Wam. Wy mogliście to śledzić na naszych live'ach. My również się skierowaliśmy w województwo pomorskie, tam gdzie było największe ryzyko silnych burz i tam, gdzie można było uchwycić bardzo ładne superkomórki burzowe. No i potem jeszcze okolice województwa warmińsko-mazurskiego, ponieważ tam również występowały zjawiska burzowe. Tutaj mamy jedną z superkomórek burzowych, która kierowała się w stronę Ustki. Przed tą superkomórką burzową mieliśmy wał rotorowy. Tam na kamerach było widać i ktoś z Was wysłał zdjęcie tego wału rotorowego. Oczywiście też udało nam się go sfotografować, tylko z innej strony. Tam teren jest dosyć lesisty, więc trzeba było posiłkować się dronem, ale dzięki temu mogliśmy zrobić kilka naprawdę bardzo fajnych zdjęć. Tutaj mamy właśnie widok na tą super komórkę burzową i tam w oddali jest właśnie ten wał rotorowy. On się przemieszczał przed nią, a następnie właśnie ta cała superkomórka burzowa.
No i tutaj tak zwane słynne oberwanie chmury, a więc upadek bardzo dużych ilości deszczu oraz gradu z prądu zstępującego i tak zwana stopa opadowa rozchodząca się we wszystkie strony. Oczywiście na filmie lepiej to widać niż na zdjęciu, ale tutaj również mamy to widoczne. Tu jeszcze raz na tym zdjęciu widzimy właśnie ten rotor, ten wał rotorowy przemieszczający się przed tą superkomórką burzową i on przemieszczał się tak idealnie nad wybrzeżem w kierunku chociażby rowów. Moi drodzy, przechodzimy teraz do zdjęć satelitarnych. W poniedziałek oczywiście burze w Polsce południowej, południowo-zachodniej, ale raczej tutaj też u naszych sąsiadów, z racji tego, że tu tworzy się nad Czechami, mamy cyklogenezę, tam się tworzy niż. Ten niż nie będzie zbyt głęboki, ale sama ta cyklogeneza, ten fakt powoduje, że tamte parametry burzowe są podbite. W Polsce północnej już pogoda zaczyna się poprawiać, z północy zaczyna spływać do nas chłodniejsze powietrze. Jeśli chodzi natomiast o samą Polskę, przede wszystkim burze w Polsce południowej, województwo małopolskie w tym momencie, województwo podkarpackie, no i strefy burzowe poza naszymi granicami, przede wszystkim w Czechach. Na północy lokalnie burze. Te burze dosyć słabe, ale są, przemieszczają się w kierunku północno-południowo-wschodnim. W ten sposób mogę tutaj powiedzieć i te burze raczej w kolejnych godzinach będą nam zanikać, będą przemieszczały już się tylko i wyłącznie strefy opadowe związane właśnie z tą konwekcją. Na południu sytuacja wygląda o wiele ciekawiej, bo jeżeli przeniesiemy się właśnie na południu Polski, to widzimy komórki konwekcyjne i komórki burzowe, które przemieszczają się jedna za drugą z odchyleniem na północny wschód. One mogą przynosić większe sumy opadowe, a co więcej, za nimi podąża zafalowanie na froncie atmosferycznym. Te zafalowanie niesie ze sobą przede wszystkim burze oczywiście, ale też silne, intensywne opady deszczu, przy czym dużo wskazuje na to, że to zafalowanie przede wszystkim będzie dawało te opady nad Czechami. W Polsce powinno być tych opadów mniej, ale warto na to zwrócić uwagę. No i cóż, przechodzimy dalej. Przechodzimy do sytuacji, która będzie działa się w kolejnych godzinach. Tu jeszcze raz zerknijmy sobie na aktualną sytuację, czyli poniedziałek, godziny popołudniowe. Mamy niż znajdujący się nad Białorusią i niż tworzący się na pograniczu Polski i Czech. I to właśnie tu za sprawą tego niżu Mamy tą sytuację burzową i te parametry burzowe dosyć dobre. Z północy zaczyna powolutku, ale jednak spływać do Polski północnej, północno-zachodniej chłodniejsze powietrze. Przy czym dopiero we wtorek zauważymy mocniejszy spływ tego powietrza. Co się zmieni? Ano ten niż, który nad Polską się znajdował, dosyć szybko zacznie przemieszczać się w kierunku Rosji. On się będzie jeszcze dodatkowo pogłębiał. Na zachodzie nad Oceanem Atlantyckim umocni się wyż. Ten wyż zablokuje cyrkulację zachodnią, więc z zachodu nie będzie do nas takie przyjemne powietrze docierać. Utworzą się też wyże nad Morzem Bałtyckim, nad Półwyspem Skandynawskim, a to wszystko spowoduje napływ chłodnego powietrza do Polski. Ciepłe powietrze, zobaczcie, znajduje się na południu nad Bałkanami i jest wypychane w kierunku tutaj Gruzji i tych innych terenów za sprawą tego niżu. Natomiast do nas otwiera się ścieżka tego chłodnego powietrza, przede wszystkim nad Polskę Wschodnią i Polskę Północną, czego udziałem będą kolejne dni. Natomiast zanim jeszcze do tego przejdziemy, omówmy sobie pogodę na noc przede wszystkim i na kolejny dzień. Jeśli chodzi o noc, w Polsce południowej nadal mokro, nadal deszczowo, nadal burzowo. Te burze będą trwały przede wszystkim w pierwszej części nocy. Po północy powinny zacząć zanikać i w końcu po północy z kierunku północnego zacznie spływać coraz mocniej to chłodne powietrze i ten front zacznie być wypychany poza nasze granice. Dlatego to zafalowanie może do nas praktycznie nie dotrzeć, tylko tutaj raczej znajdować się na pograniczu czesko-słowackim. Jeśli chodzi o temperatury, w nocy ochłodzi się dosyć mocno w Polsce północnej do 6, 7 bądź 8 stopni Celsjusza, w Polsce południowej, południowo-wschodniej 13 do 14 stopni Celsjusza. Wiatr będzie słaby, od 10 do 20 km na godzinę, ale w godzinach porannych na wybrzeżu 30 do 40, a lokalnie do 50 km na godzinę powiać może z kierunku północnego na południe. No i przechodzimy do wtorku. Jeśli chodzi o wtorek, w sumie zanim wtorek, to jeszcze tutaj mam jeden slajd dotyczący tej nocy, którego nie zarejestrowałem do końca. Tu mamy wyliczenia innych modeli numerycznych też na tą najbliższą noc. No i jak widzimy tutaj, te modele dosyć mocno wykasowały potencjał burzowy na noc w Polsce, natomiast nie wszystkie. Tu mamy chociażby model ICON, który nadal pokazuje województwo małopolskie przede wszystkim z burzami, szczególnie w pierwszej części nocy oraz po części województwo podkarpackie. I tam w nocy tych opadów może być więcej. W województwie małopolskim 20 do 25 mm, W pasie tych opadów, które teraz występują na południu województwa lubelskiego oraz w województwie świętokrzyskim 10 do 15 mm. No ale zobaczcie, Czechy 40 do 50 bądź 60 mm w ciągu kolejnych 24 godzin. Tam to sobie naprawdę mocno popada, u nas zdecydowanie mniej. W nocy energia potencjalna dostępna drogą konwekcji nadal będzie w Polsce południowej, południowo-wschodniej, ale z godziny na godzinę będzie zanikać bądź będzie wypierana poza nasze granice. Mimo to warto zachować ostrożność. Prognoza sieci obserwatorów burz tutaj działa do godzin porannych, obowiązuje. Północny wschód to tutaj jeszcze te burze mogą przemieszczać się z nad Elbląga, natomiast południe tu przede wszystkim zagrożenie jest tymi burzami, które znajdują się nad Polską południową i również mogą wejść tym zafalowaniem, chociaż szansa na to jest mniejsza. W każdym razie tak to wygląda. My przechodzimy natomiast do wtorku. Jeśli chodzi o wtorek, w pierwszej części dnia na południu jeszcze opady deszczu w województwach południowych i na krańcach południowych, ale zobaczcie, z północy bardzo szybko spłynie ta chłodniejsza masa powietrza. Zrobi się o wiele ładniejsza pogoda, będzie więcej słońca, będzie bardzo dużo przyjaśnień, opady zaczną zanikać i wieczorem jedynie w Polsce południowej zachmurzenie duże, w Polsce północnej, centralnej zachmurzenie małe bądź jego brak. Jeśli chodzi o temperatury, dosyć przyjemne w dzień w Polsce południowej 14 do 15 stopni Celsjusza. Po chłodnym poranku w Polsce północnej też te temperatury wzrosną jeszcze do 13 bądź 14 stopni Celsjusza. No i porywy wiatru, no 30 do 40 km na godzinę w Polsce północnej, w Polsce południowej słabsze od 10 do 20 km na godzinę. Jak przeglądamy sobie wyliczenia modeli numerycznych na kolejne dni, jeśli chodzi o temperatury, no to możemy Polskę podzielić w sumie na dwa obszary. Na Polskę centralną i południową, gdzie temperatury będą w nocy wyższe, a w dzień całkiem standardowe, czyli na tą sytuację, jaka będzie teraz. Czyli tak jak tutaj mamy chociażby Warszawę, w dzień temperatury mogą spadać bądź wzrastać do 18-19 stopni Celsjusza, ale w nocy spadki będziemy mieli do 4 bądź 5 stopni Celsjusza. Taka sytuacja będzie utrzymywała się generalnie do kolejnych dni, do 14, bo potem już wyliczenia są naprawdę różne, niepewne, więc tego nie bierzemy pod uwagę. No i zobaczcie, mamy południe. Na południu Polski w porównaniu chociażby do Warszawy te spadki w nocy będą mniejsze. Będą mniejsze, więc ta temperatura będzie wyższa, 7 do 8 stopni Celsjusza w nocy, w dzień do 19 bądź 20 stopni Celsjusza. Kolejne dni do 14 bardzo podobna sytuacja, później no, nie jest sytuacja pewna, więc to zostawiamy.
No i mamy północ Polski, mamy Suwałki. No i tutaj już sytuacja wygląda zdecydowanie gorzej. Zobaczcie, noc z 7 na 8 i z 8 na 9 zbliża się do zera bądź spada poniżej zera. Potem dopiero mamy delikatne wzrosty. I tu tym dwom nocom przede wszystkim się przyjrzymy, ponieważ to wskazuje na to, że będą przymrozki. I no, ogrodnicy, wiadomo, mam nadzieję, że jesteście przygotowani, a jak nie, no to warto się przygotować, ponieważ to będą dwie bardzo zimne noce. No i tu modele są w miarę zgodne. Potem będziemy mieli 2 dni delikatnego ocieplenia. Mówimy tutaj o Polsce Północnej, czyli 9-10 maj. Potem znów spadek temperatury i znów te temperatury zbliżające się do 0 stopni Celsjusza, ale jednak trochę wyższe. Dziękuję, moi drodzy, za to, że byliście tutaj na tym materiale. Zapraszam na stronę obserwatorzy.info oraz do aplikacji Monitor Burz. Dajcie znać w komentarzach, czy już wjechała do Was nowa aktualizacja tej aplikacji. Ze zdjęciami, które Wam pokazywałem na początku, możecie zapoznać się z linku do Google Drive, który jest w opisie tego oraz innych materiałów. Tam możecie zobaczyć nasze zdjęcia. Ja zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Dzięki temu pomagacie w rozwoju tego kanału i mam nadzieję, że to, co robimy, Wam się podoba. Jak macie jakieś opinie, macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach, a my widzimy się w kolejnym materiale.